Na niezwykle ciekawie zapowiadający się piłkarski mecz. Ja nazywam się Dariusz Szpakowski i skomentuję dla Państwa dzisiejszy mecz w towarzystwie Jacka Laskowskiego. Dziś trzecie już spotkanie fazy grupowej tego turnieju. Ta kolejka wyjaśni nam sytuację w tabelach. Będzie co oglądać. Jacku, to powinien być świetny spektakl.
Po postawie w fazie grupowej można rozpoznać prawdziwych profesjonalistów. Na finał pucharu zmobilizuje się każdy, ale żeby do niego dotrzeć, najpierw trzeba umieć wygrywać takie spotkania jak dzisiaj. Zobaczmy, jak im pójdzie.
Jeśli chodzi o formację w wyjściowym składzie, to cztery trzy trzy to już właściwie klasyka.
Takie ustawienie z dwoma bocznymi napastnikami sugeruje, że taktyka zakłada ataki skrzydłami i dośrodkowania, a to zawsze jest widowiskowe. Dodatkowo pomocnicy również mogą czasem podłączyć się do akcji.
Nie z twardego, nieustępliwego pressingu.
Z pewnością nie sądzę, żeby nagle zrezygnowali. Przeciwnicy będą musieli z tym jakoś żyć. Już jedno możemy z całą pewnością założyć.
Fatalny wślizg, fatalny. To chyba będzie wykluczenie. Bardzo brzydki faul na samym początku spotkania.
Ale słuszna decyzja sędziego, która pokazuje, że arbiter nie będzie tolerował brutalnej gry.
Widać w tej powtórce, że zawodnik spóźnił się z interwencją. O żółtą kartką. Tylko żółta kartka za to zagranie?
Przecież już grają w osłabieniu, powinni bardziej uważać przy takich sytuacjach.
Niebezpieczne zagranie, zupełnie nieudany ten ślizg. Gol! Nie zawsze czerwona kartka jest wyrokiem dla zespołu. Otwierają wynik spotkania i będzie im się łatwiej grało. Chociaż na pewno z czasem większe zmęczenie zacznie dawać o sobie znać.
Jest powtórka, możemy prześledzić tę skutecznie wyprowadzoną kontrę. Abecadło futbolu, efektywne i efektowne. A tam już wystarczyło dać piłce wybrzmieć. Odbiła się jeszcze zanim uderzył, więc golkiper mógł być trochę zaskoczony.
Żółta kartka dla najlepszego strzelca w drużynie.
Trener teraz musi wybrać, ryzykować grę z nim, czy też zmienić go na wszelki wypadek.
Sędzia gwizdże, to może być druga żółta kartka. Jak widzimy, sędzia pokazał żółtą kartkę zawodnikowi, który wcześniej został karany.
W rezultacie dostaje czerwoną i musi opuścić plac gry.
Na powtórce widzimy wyraźnie, że był tutaj faul. Rzut karny. Za chwilę wszystko może się wyrównać. Żółta kartka za to zagranie i oczywiście rzut karny.
Zasłużona, to było bardzo niesportowe zachowanie. Nie chcemy oglądać takich wejść.
Zupełnie nieudany wślizg, niebezpieczne to było.
No, widać, że trener niezadowolony, pokazuje, żeby bardziej uważać.
Dostał kartkę. No i napastnik zobaczył czerwoną kartkę.
To będzie wymagać pewnych zmian w strategii, ale wierzę w możliwości pozostałych piłkarzy. Wielokrotnie widzieliśmy, jak rolę snajperów przejmowali pomocnicy.
Można wręcz powiedzieć, że w takich sytuacjach bramka ważna, bo dająca wyrównanie.
I mamy powtórkę, ależ to zacentrował, a Milik był w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie i uderzeniem głową pokonał bramkarza.
No i popatrzmy na ujęcie z innej kamery na tę bramkę.
Trener wyraźnie teraz odetchnął z ulgą, motywuje swoich piłkarzy do pójścia za ciosem.
Proszę Państwa, bramka i obejmują prowadzenie.
Zupełnie inaczej będzie im się teraz grało, zyskają pewność siebie i spokój. Za to przeciwnej drużynie będzie teraz pod górkę.
I mamy bramkę! Arkadiusz Milik, ależ imponuje mi ten chłopak!
Mimo tych wszystkich kontuzji zawsze wraca i imponuje formą. I to już nie pierwszy raz.